I z tego miejsca od razu wam obiecuję, że następnym razem jak będziemy jechać w podróż dookoła wyspy, bo w sumie zapowiada się, że <laughs> objedziemy ją dookoła, przyczepię sobie kamerę na kask, więc będziecie więcej mieli widoczków. A tymczasem zrobiliśmy sobie mały przystanek, no bo zresztą sami zobaczcie. My po objechaniu wyspy, znaczy jeszcze nie jesteśmy w domu, zrobiliśmy sobie przystanek w Fish Spa, czyli miejsce, gdzie wkładacie swoje stópki, a rybki was skubią. Rybki rybkami. Ale mnie to bardziej urzekło to drzewo, które tutaj jest. Zobaczcie, jakie jest ogromne, jaki wielki korzeń idzie wszędzie. A tam sobie jest małpka w klatce, zaraz do niej też podejdziemy. Kokosy można kupić. No i wspomniane wcześniej rybki. Zobaczcie, tutaj sobie małpkę schodzi. Cześć, słodziaczku! <laughs> Zajebista jest! Zajebista, naprawdę. No sobie w pieluszkę, kubkę czasami zrobię, nie? A co tam? <laughs> Ale ci się wystawia do zdjęć, zobacz ją. To ja czekajcie, jak pójdziemy w las, to spotkamy taką. To czemu to są psy w klatce?
Nie wiem, to są jakieś takie charakterystyczne.
Akurat te dwa, no bo nie, bo tutaj na przykład takich psów nie widzieliśmy na drodze. Na drodze są zwykłe burki, a te to są chyba jakieś zadanie tutaj dla znawców psów, między innymi dla mojej siostry, co to jest za rasa. A wracamy do tego mojego słodziaczka. Tak się podgryza. No i w ogóle jaki ma ten dziurę w pieluszce na ogon. <laughs> Ej. Ej. <laughs> Dobra, ale ja nie wiedziałem, że ty masz takie długie ręce. Łapy, ręce, kurde. Dobra, o, taką mam se rączkę. 2 dni. U nas tutaj w resorcie jest jakaś konferencja czy coś. To, że tam wieczorem jest biba, to jest jeszcze pół biedy, ale tam jak sobie spojrzycie, to jest kuchnia. A my mamy okno od tej strony. A tu, że na Filipinach nie ma okien, które można zamknąć, to wszystkie zapachy lecą nam po prostu do pokoju. Masakra. Okazuje się, że wodospady są jakieś 6 minut drogi skuterkiem od nas. Od naszego domku. Tutaj kazali mi zostawić skuter, bo to jest parking. A tutaj mamy całą tabliczkę, jak do którego dojdziemy. This is far away from here? This first lagoon?
5 minutes.
5 minutes ago?
Yeah, here. I will guide you there.
Ah, okay. You can say hi to my Polish friend.
Hi.
<laughs> Przed chwilą go poznałem, sam zagadał do mnie, z jakiego jestem państwa.
Na ile tu przyjechałem, co tu będę robił, a widzicie, no teraz zaproponował, że mnie zaprowadzi. Ja chyba bardziej powinienem się skupić na widokach, co tutaj się dzieje. Nie śmiejcie się z mojego angielskiego, ja się cały czas uczę. Pytam się go, co robi cały dzień, nie? Czemu nie jest w szkole? Musi odpocząć. No widzicie, filipińskie podejście, on po prostu <laughs> musi sobie dzisiaj odpocząć. Słuchajcie, ja jestem w butach i nie wiem, jak jeszcze się nie zabiłem na tych skałkach, a on idzie w klapkach. A ja ostatnio w takich klapkach się wyrżnąłem i sobie ranę zrobiłem. Dźwięk w ogóle już tej wody mnie zastanawia, co będzie się tutaj po prostu działo. No widzicie, jestem nad pierwszym wodospadem, pierwszym w swoim życiu. O nie, byłem nad Niagarą, co ja pierdolę.
Don't deny me, 'cause I feel it. It's your heartbeat, it's your hands. Don't deny me from this feeling. 'Cause I could never say goodbye. No, I can't let you go.
Przed chwilą chciałem wam nagrać. O, jest! Teraz chciałem być jak ta, jak miała ta z jedynki, co podkładała ten głos przyrodniczy. Czubówna! O, czubówna. Tak, chyba tak. To zobaczcie, teraz wam pokażę filipińską dżdżownicę. Dżdżownicę. Gdzie tak zapierdalasz dżdżownicę sobie? <laughs> Beka jak ty. No i młody gdzieś znikł. Nie wiem gdzie. Czyli pierwszy wodospad na Filipinach zaliczony. Spodziewałem się, szczerze mówiąc, czegoś innego. Oczywiście tak, jest zajebiście. Ja chyba jestem za bardzo wymagający od życia. Ale spodziewałem się zupełnie innego, ale tu jest kilka. You gonna jump? Zobaczcie, jak skacze. <laughs> Jeny. Pomyliłem się na tej tabliczce. Tam było pokazane cała ścieżka z zodiakiem. Zaraz muszę to rozkminić. Ale okazuje się, że na tej wyspie są dwa wodospady. Więc pierwszy mam za sobą. Oczywiście jest magiczny. Może będzie jeszcze bardziej magiczny, jak się w nim wykąpię i dojdzie to do mnie, gdzie jestem. Właśnie wracam z wodospadu. Znaczy wracam. Miałem skręcić w lewo, a skręciłem w prawo, żeby zobaczyć, co się dalej dzieje.
I już nie żałuję, ponieważ właśnie tego chyba brakowało mi na tej wyspie, co właśnie zaraz zobaczycie. Ale od razu dodam, że jadę jeszcze wyżej. Czyli widoku wszystkich drzew z góry, oprócz tego jednego, które właśnie nam przeszkadza. <laughs> Dobra, te też przeszkadzają, ale skupcie się na tej luce tutaj. To właśnie to, co jest, to jest w tym pięknego, że macie po prostu drzewa wszystkie z góry, ocean i w oddali góry. To jest coś pięknego, po prostu przestrzeń, morze i góry. Ja osobiście wychowany nad morzem, więc też zupełnie inaczej do tego patrzę, bo dla mnie morze to jest przestrzeń i wolność. To jest coś niesamowitego. Mam nadzieję, że to wideo chociaż w 1% oddaje to, co tutaj się dzieje. Na tą górkę delikatnie zabłądziłem, miałem jakieś małe, lepsze lub większe widoczki. Nie nagrywałem tego, ponieważ postanowiłem, że będę cieszył się chwilą, nie zatrzymywał co chwilę. Ale rzuciłem sobie inne wyzwanie, żeby kupić dzisiaj trochę owoców i zrobić sobie w końcu sałatkę owocową. Tym bardziej, że jest bardzo gorąco, więc udało mi się kupić kilka rzeczy. Sami zobaczcie. Mówię udało mi się, ponieważ tutaj wszędzie dookoła można dostać banany. To jest po prostu podstawa, ale jeśli chodzi już na przykład o arbuza, granata czy jabłka, to już trzeba jechać z 15 minut skuterem na wioskę obok, a tam jest bardziej centrum, port i tam już wszystko to można dostać. Więc udało mi się dokupić arbuzika. Tutaj przepyszne jabłka, wczoraj próbowałem, dobre są. A jeszcze ja przywiozłem z Polski jeden składnik X, który dopiero zobaczycie na samym końcu sałatki. Z racji tego, że w naszej pięknej kuchni nie mamy sztućcy, jedyne tam jednorazowe kupiłem widelce. Chciałem iść do obsługi pożyczyć nóż, ale przed chwilą w restauracji znajoma Filipinka pożyczyła mi scyzoryk, więc w takich warunkach będę właśnie robił sobie sałatkę. Zobaczcie, chwila, moment, sałatka gotowa. Tutaj mam banana, jabłko i arbuzika. Nie zmieścił mi się, więc jeszcze będę tu zajadał. A moim składnikiem X jest to, co przywiozłem sobie z Polski, czyli czekoladowy syrop 0 kalorii, 0 cukru. Idę się zajadać. Właśnie się zorientowałem, że jak wczoraj Was zapraszałem do obejrzenia zachodu słońca, to zamiast normalnej gadki nagrał mi się timelapse, więc jeszcze raz Was zapraszam serdecznie do obejrzenia nie dzisiejszego, bo wczorajszego zachodu słońca i serdecznie zapraszam Was do subskrybowania i udostępniania mojego wideo. Pamiętajcie, że udostępniając moje wideo bardzo mocno pomagacie mi rozwijać mój kanał, za co jestem ogromnie wdzięczny z całego serca. A tymczasem do zobaczenia w następnym wideo.
'Cause it's realer than love.